Siemka wszystkim, yo yo. W poprzednim filmiku mogliście zobaczyć w użyciu paletkę Mio. Dzisiaj postanowiłam, że nagram makijaż paletkami, których podejrzewam, że jeszcze nie widzieliście. Zresztą nie są one w Polsce jakoś mega popularne. Chodzi tutaj o paletki Makeup Revolution we współpracy z angielską youtuberką Roxi, roxxaurus. Tak, więc myślę, że nie mieliście okazji nigdzie widzieć filmików na polskim YouTubie, ponieważ nie jest ona popularna tutaj w Polsce. Aczkolwiek mieszkała w Polsce do 8 roku życia, z czego się wczoraj dowiedziałam z jej filmiku. Także jeśli jeszcze nie widzieliście Roxi, to gorąco Was zapraszam do oglądania i subskrybowania jej kanału. No i co? Jeśli chodzi o tą paletkę, jak byłam w Londynie, poprosiłam kuzynkę Asię, żeby kupiła mi właśnie paletkę Roxi. I chodziło mi o tą paletkę. Jednak Asi się coś popierdzieliło i kupiła mi tą drugą. Ale to nic nie szkodzi, bo ta druga jest również fajna. No i dzięki temu mam teraz dwie, także Asiu, jeśli oglądasz ten filmik, to gorąco Cię pozdrawiam i oczywiście Ci dziękuję za odkrycie tej drugiej także. No i myślę, że wyczarujemy coś dzisiaj przy użyciu tych dwóch paletek. Oczywiście nagram Wam przebitki ze swatchami obu palet. Więc ja tutaj sobie w międzyczasie popijam kubeczek. Kubeczek a propos dostałam od Gosi z tańców. Gosiu, jeśli oglądasz, także pozdrawiam. No i dobra, zabieramy się do dzieła. Już Wam otworzę tą pierwszą, pokażę, jakie tutaj są odcienie. Paletka prezentuje się tak, jest taka złota. O, i w środku te cienie prezentują się tak. Też odsunę może. I tak, tutaj jest bardzo fajny butelkowy zieleń. Tak, bardzo mi się podoba. Te tutaj cienie też są fajne. Zresztą no, kolorystyka jak najbardziej mi pasuje. Także sobie ją tutaj otworzę i pokażę Wam tą drugą, o którą mi chodziło. Ona jest taka bardzo kolorowa. Z zewnątrz prezentuje się tak. Taka niebieściutka. No i w środku macie tutaj takie mega kolorki.
Jak ktoś jest papuszką taką jak ja, to myślę, że przypadnie mu do gustu ta paleta. No i co? I chciałam oczywiście zrobić makijaż jakiś tutaj pod tą sukienkę, żeby fajnie to tutaj się prezentowało. I zaczynamy. Jeśli chodzi o paletki, to z tego co pamiętam, dałam za każdą z nich około 10 funtów. Oczywiście Wam podlinkuję, nie wiem, czy ona w Polsce jest dostępna, ale jeśli nie, to może jakiś Cult Beauty, gdzieś tam coś tam ta paletka może będzie. Dobra, zaczynamy. I tak, znajdę sobie jeszcze tutaj jakiś pędzeleczek. Dobra, może być taki. I na początek użyję sobie tego cienia Boo na przestrzeń pod brew. Nie będę się tu garbić, lusterko sobie tu poprawię. No taki troszkę kurczę wróżyk jest wpadający. To nic, potem tak rozświetlimy. Ok. Teraz na załamanie powieki użyjemy sobie tutaj tego cienia Cookie. Taki brązik, kawa z mlekiem. Dobrze. Tu mam tak. Teraz weźmiemy sobie ten żółciutki cień. Honey. Czy honey? Honey. Honey, honey. I jedziemy z nim na wewnętrzną część powieki. Żółte cienie ponoć są ciężkie do uzyskania. Troszkę mnie się tu osypało, ale to nic.
Dobra. I teraz użyjemy sobie tego tutaj pomarańczu Pumpkin. Może w połączeniu z tym pomarańczem drugim. Tym tutaj, Bang Bang. Ten Bang Bang jest taki żywszy. Teraz Pumpkin. Tak, ten pumpkin jest mocniejszy. Dobra. I teraz się zastanawiam, może teraz użyjemy tego cienia tutaj różu Inspire. Damy go tutaj w zewnętrzny kącik. Kurczę, zaraz będziemy ratować sytuację, bo tutaj troszkę mi tego różu opadło, także troszkę te cienie się sypią, ale <clears throat> mi to jakoś znacząco nie przeszkadza, bo jeśli jest dobra pigmentacja, to można przymknąć na to oko. Zresztą to często jest, że tak powiem, powiązane ze sobą. Troszkę tutaj wyciągniemy ten różyk. No teraz wracam do cienia Cookie. I myślę, że jeszcze weźmiemy sobie, może to na dolną powiekę machniemy? Tak. Na dolną powiekę machniemy sobie ten tutaj taki cień. Nazywa się Red Velvet.
I troszkę ten Red Velvet w kąciku zewnętrznym dołożę tego cienia brązowego kola. Ok. Teraz się zastanawiam, co by dać tu w wewnętrzny kącik. Może pociągniemy z jakimś tutaj świecącym. Zaraz zobaczymy sobie, co by mi tu pasowało. Zrobię sobie kilka swatchy. Użyję tego cienia tutaj, zmęczonego już troszkę przeze mnie. O, czekajcie. Wezmę tak, tego tutaj jas. Dodamy tutaj na wewnętrzną część. Ok, i jeszcze przyciemnijmy troszkę zewnętrzny kącik, tylko znajdę pędzelek. I zrobimy to tym cieniem, który wcześniej widzieliście, dałam go na dolną powiekę Red Velvet. Ok, wracam tego pędzelka do rozcierania i jeszcze dół sobie troszkę rozetrę. Ok. Makijaż oka skończony. Jeszcze.
Wszystko ładnie porozcieram. Prezentuje się tak, taki powiedzmy trochę zachód słońca. Ok. Robię drugie oko, tusz i zaraz do Was wracam i Wam się pokazuję. Ok, kochani, tak wygląda skończony makijaż. Już się do Was zbliżam, żebyście mogli zobaczyć. Nie robiłam tutaj żadnej kreski eyelinerem, tylko wytuszowałam rzęsy. Dołożyłam tego usta, troszkę wyszło mi za ciemne. Użyłam znowuż tego balsamu koloryzującego usta, ale wyszedł jakoś wyjątkowo mocniej niż zwykle. Ale spokojnie wypiję jeszcze kawę, także pewno docelowo użyję czegoś bardziej neutralnego, bo już oczy są tutaj wow na pierwszym planie, więc myślę, że usta powinny być bardziej neutralne. I co, kochani, mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba. Mnie osobiście bardzo. Lubię taką kolorystykę zachodu słońca i czuję się dobrze w takim makijażu. I oczywiście idę w nim do pracy, żeby nie było. I kochani, myślę, że mogę Was zaprosić na... Ojej, zaraz mi to wszystko poleci. Na kolejny filmik z użyciem paletki Naked Cherry. Może gdzieś tam jeszcze wplotę kolory z innych paletek Naked, także czekajcie. Na pewno taki filmik się pojawi. I co? Do zobaczonka, pozdrawiam, miłego dzionka albo wieczoru, zależy kiedy wrzucę filmik. Pa, pa!